Hej, cześć, siemanko, z tej strony Folgejs. Dzisiaj sobie porobimy różne enchanty na miecze, na hełmy i i tak dalej. Yy, Przed chwilą zdechłem, yy, bo się klepałem z gościem, dlatego chciałbym sobie nadrobić te itemy, bo nie miałem. Może zrobimy jakieś cztery trzy na każdym hełmie, więc możemy zaczynać. O! No niestety gówno. Aqua Affinity nie biorę. Fire Protection też nie. Protection cztery, Unbreaking tylko wystarczy dać. Aqua Affinity nie chcę. Unbreaking trzy. Jest. Dobra, to sobie zbierzmy. Cyk. I możemy sobie zrobić Unbreaking i Protection. I będzie jeszcze Aqua Affinity. Też nie wiem, po co to jest na tym serwerze. Dobra. Róbmy sobie teraz Protection cztery. Za pierwszym? Tak, za pierwszym. No dobra, to na razie nie będę kolejnych robić, tylko sobie może zrobimy spodnie. Fire Protection nie chcę. Unbreaking trzy. Ło, ale siada dzisiaj. Dobra, weźmy sobie i teraz no, Projekt Protection. Nie wiem, co to jest, możecie napisać w komentarzach. Nie wiem, co to jest Projekt Protection. Unbreaking i Projekt Protection. No nie wiem, co to jest, więc nie biorę. I Feather Falling cztery. A i tylko Feather Falling cztery. Ale jeszcze kolejny i Unbreaking. Dobre. Kurde, no ciągle to wypada. Więc brakuje nam. Odłóżmy sobie to gdzieś. Dobra, nie odkładajmy. Yy, zrobię sobie jeszcze trochę tych butów. Myślę, że zaraz powinno siąść. W końcu. Dobra, trochę Protection trzy. To jeszcze raz Protection trzy. Blast Protection nie chcę. O. Breaking Key. O, jest per idealny. Perfekto. Dobra, to se robimy. Protection z Protection Unbreaking. I mamy. Dobra, jeszcze Feather Falling jakbyśmy dali do tego. Feather Falling cztery. Cyk. A jak pozamieniam? trzynaście. Dobra. Straciłem dwieście siedemdziesiąty level. Dlatego. Dobra, mamy już cały secik, teraz możemy mieczyki, bo mam knockbacka, więc tam nie jest za dobry. Unbreaking. Ban ten to jest gówno. Sharpness. Fo idealny. Dobra.
Sharpness trzy. Teraz muszę po prostu Sharpness, Unbreaking. Mamy już miecz. Jak łatwo. Dobra. Mamy już jeden z najlepszych mieczy. Moim zdaniem najlepszy. Gdzie? Dawać mi to. Cyk. No, lepszego się nie da. No, nie powiecie, że nie. Bo ten jest z knockbackiem, a ja nie chcę. Dobra. To tego sobie odłożę. Punch i Infinity se wezmę. Może jeszcze pójdziemy się klepać w sumie. Dobra, ale jeszcze se zenchantujmy może. Jakoś jedną rzecz. Hmm, klatę. Albo, no klatę. Cyk, Protection cztery. No i idealnie. Dobra. Już nie mogę enchantować, bo nie mam trzydziestego poziomu. To se klatę odłożę. Cyk. I to se tu może. Ale te diaksy se wezmę. Yy, ja se pa Oho, to, to jest bardzo dobre. To se tu odłożę. Może nikt mi nie zabierze z gildii. Unbreaking to jest do dupy. Lapis to se też odłożę. To, to. Mięsko se wezmę. Kilofa nie używam, więc se odłożę. I myślę, że możemy iść się... A! Jeszcze najważniejsze. dwadzieścia sześć. Czekajcie. dwadzieścia osiem, żeby mieć ten. Speeda nie kupuję. Nie opłaca się moim, moim zdaniem oczywiście. Idziemy na spawna, na tę parę. Dobra, może się uda kogoś zabić. Mam na taką nadzieję przynajmniej. Łuk myślę, że do panczowania będzie git. Jak nie będę już dedać albo coś. To może już się ten uda go podbijać. Dobra. Zobaczę, czy jeszcze działa makro. Dobra, działa, działa. Ja sobie już idę. Mam nadzieję, że ktoś będzie na te parze. Jak nie będzie, to po prostu... Co? Jak oni? A, bo to są strzały, dobra. Nie, zebrałem gówno jakieś. Kurde, ja nie wiem, kiedy kupić te efekty. W sensie... Ja bym sobie kimś... No ten to może być dobry.
Yy, efekty. Cyk, dobra. Siła jeden na trzy minuty. Start. Dobra. Dobra. Źle makro włączyłem, bo dziewięć C P S. Dajmy sobie szesnaście. Koksa już zjadł. Koksa. Nie, zapomniałem zjeść. O Boże. Ej, ja też zjadłem koksa. No to się możemy klepać. Ja pierdzielę, bym zdechł. Już bym zdechł. Zapomniałem w ogóle. On ma speeda chyba. No to trochę mam, jestem klepany, nie powiem, że nie. No trochę mnie jedzie, no. Nie powiecie, że nie. Staram się jakoś mudor... Oho, dobra. O, dzięki. On ma chyba ten odpychanie trzy, jeżeli dobrze mówię. No nie chcesz, dobra. Ja, o mój Boże. Jak się zesrałem. Dobra, jemy. Kolejny, szybko! O Boże. Dobra. Chłopcy to mięsko wpyla. To on musiał... Kok! Nie, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Boże święty. Ja pierdzielę. Może oddaj ty, nie wiem. Jezus Maria, no. Kurde, no. No. Kto to był w ogóle? Może odda, nie wiem.
Dobra, chyba nie uda się, widzowie. No niestety, no to tak jest, no ja nie wiem, ja też zgubiłem. Ja nagrywałem już odcinek, ale źle ten nagrywałem. No Jezus Maria, no i co teraz? On nie, od, nie odda. Polizałem od razu, nie wiem. Ja, ja nie wiem. Nie chce mi się. Dobra, ja już będę chyba, widzowie, kończyć. Nara.